Na początek chciałam się zapytać, co jeszcze w tym roku może się wydarzyć, bo od początku roku do września 15 nowych projektów zostało otwartych, a za nami kolejne dni października, no i pewnie jakieś rozmowy też są prowadzone, więc interesuje mnie to, czy jakieś nowe projekty się pojawią, będą nowe miejsca pracy u Państwa.
O wszystkim oczywiście nie mogę powiedzieć, ale to, co się już zdarzyło, to na pewno kolejnych kilka zezwoleń. Do końca roku liczę, że 25 postępowań, a więc więcej niż w zeszłym roku. Sprawa jakby się rozsupłała po tym, jak rząd ogłosił wydłużenie funkcjonowania do 2026 roku. Liczymy, że w tym roku przekroczymy gdzieś 1 200 000 000 nakładów i deklaracje dotyczące miejsc pracy przekroczą też około 1300. Powinno być dobrze.
Czyli to rozsupłanie, ten wydłużony czas sprawia, że inwestorzy mają większą pewność, wiedzą, w co wchodzą, jak długo będą obowiązywały ich chociażby ulgi podatkowe i to sprawiło, że zainteresowanie jest większe.
Mamy do czynienia też z takim syndromem zamykających się drzwi troszkę, gdyż przyszłoroczna perspektywa zmienia jednak mapę pomocy publicznej w zakresie maksymalnej pomocy. O ile dzisiaj klient, inwestując 10 milionów euro, mógł otrzymać, nie płacąc podatku na Śląsku, 4 miliony, to w przyszłej perspektywie będzie mógł tylko 2,5 miliona. To też jest powód, dla którego inwestorzy starają się wykorzystać jeszcze to okno transferowe i liczymy na to, że pierwsze półrocze też powinno być niezłe.
Mhm. Dodajmy, że żeby zainwestować w specjalnych strefach ekonomicznych, minimalna wartość inwestycji to 100 tysięcy euro. Udział własnych środków przedsiębiorcy to 1/4 całkowitych kosztów kwalifikowanych inwestycji. To troszkę o plusach i minusach, panie prezesie, inwestowania właśnie w specjalnych strefach ekonomicznych. Jeśli chodzi o te minusy, to podpowiem. Na przykład możliwa jest sytuacja, w której czynsze za wynajem lokali czy dzierżawę ziemi są wyższe niż poza strefą. Możliwa jest też sytuacja, że trudniej jest troszkę znaleźć siłę roboczą. No ale te plusy są niewątpliwe, bo to przede wszystkim zwolnienia z podatku PIT lub CIT, no i często podatek od nieruchomości, z którego zwalnia konkretna gmina.
Jeśli chodzi o tą ostatnią rzecz, czyli podatek od nieruchomości, to jest kwestia programu, który gmina uchwali. To nie dotyczy jednak małych firm, gdyż najczęściej gminy starają się skoncentrować na takich jakby globalnych graczach i duża liczba miejsc pracy czy duże nakłady są podstawą do tego. To nie znaczy, że polskie firmy i małe i średnie tego nie otrzymują. To zależy od gminy. Natomiast niewątpliwie w czasie, kiedy jest dobrze na rynku, kiedy jest gospodarka dobrze idzie, to wtedy w strefach jest całkiem dobrze. Natomiast musimy mieć świadomość, że nasi klienci otrzymują pomoc Na podstawie przynajmniej dwóch warunków, które muszą dotrzymywać nawet wtedy, kiedy jest gorzej. Pierwszy to są nakłady inwestycyjne, z tym jest lepiej, natomiast miejsca pracy należy utrzymywać również wtedy, kiedy i konkurenci poza strefą zaczynają zwalniać, czyli odchudzają, obniżają swoje koszty. Wtedy nasz klient strefowy niestety nie może tego zrobić, a więc naraża się na dodatkowe straty. Oczywiście generalnie bilans jest bardzo pozytywny i stąd zakładam, że zainteresowanie strefami powinno jeszcze wiele lat dostarczać Polsce wspaniałych inwestycji.
U Państwa 80% kapitałowo rzecz biorąc inwestycji to są inwestycje motoryzacyjne. Oczywiście też przede wszystkim za sprawą tyskiej fabryki Fiata. I tam właśnie takie zwolnienie na początku tego roku było, bo w pierwszym kwartale 1450 osób, potem 150 przywrócone do pracy. No ale oczywiście taki problem jest. Nie boicie się Państwo takiej monokultury w regionie?
Muszę sprostować, po pierwsze, to było przykre, że Fiat jako sztandarowa firma motoryzacyjna naszego województwa poza GM-em musiał zwalniać ludzi, ale na szczęście to nie było w strefie. Natomiast jest tylko 60% inwestycji motoryzacyjnych i słowo monokultura wydaje mi się nie pasować do tej sytuacji, gdyż mówimy tak naprawdę o 20...
Ale to przepraszam, to tę cyferkę wzięłam z Państwa strony internetowej. <laughs> Tam mówicie o 80%.
To jest niemożliwe.
Mhm.
Nie, nie, nie. 60% na pewno, jeżeli jest 80%, to to inna strona, ale nie, jest 60% zarówno zatrudnienia, jak i 60% nakładów inwestycyjnych. To mogło dotyczyć jakiegoś zeszłego roku na przykład, ale uśredniając od początku to jest 60%. Natomiast nie można tego nazywać monokulturą, gdyż ta ilość osób, które tam pracuje, a poza tym produkt, szybkość, mamy najwięcej dostawców. Jest jedna fabryka General Motors, natomiast mamy mnóstwo dostawców, którzy są tak elastyczni, że nigdy nie posiadają w portfelu jednego odbiorcy, tylko kilku lub kilkunastu. I to powoduje, że jeżeli jedna firma lepiej przędzie, to się sprzedaje lepiej. Jeżeli inny producent ma chwilowe, przejściowe problemy, to troszkę mniej się dla niego sprzedaje. Generalnie nie używałbym tego słowa monokultura i takich konsekwencji jak prawdziwa monokultura to na pewno Śląskowi nie przyniesie nigdy.
Tak, no to cieszę oczywiście, bo Śląsk wcześniej też miał problem z monokulturą w postaci kopalni oczywiście, prawda? Z tego wychodziliśmy. Potem była obawa, że pojawi się kolejny problem, czyli właśnie motoryzacja, która jak sektor spowolni, będzie problemem i ciężarem dla regionu.
Tak.
A czy właśnie w motoryzacji, ewentualnie w jakich sektorach te nowe projekty, które mają się pojawić, będą? Może nam pan zdradzić? Kto ma tam szukać pracy u was na Śląsku?
No, <laughs> wie pani co, mówiąc szczerze, to wciąż jest motoryzacja w tej proporcji, którą wymieniłem, czyli około 60%. Świadomie budowaliśmy też taką kompetencję regionu, żeby firmy motoryzacyjne, które chcą wybrać miejsce, znalazły najprościej, nie muszą szukać tego dalej, a więc to jest naszą przewagą. Natomiast są też projekty z innych branż, są też branża chemiczna, branża budowlana. Pojawiają się branże Nowoczesnych usług to jest bardzo istotna jakby zmiana. Coraz więcej nowoczesnych usług z grupy BPO czy ITO przyciągają same Katowice, które rosną na konkurenta przy A4 pomiędzy Krakowem a Wrocławiem. Pojawiły się właśnie Katowice, które są graczem. Ostatnio przyciągnęliśmy IBM-a i to 3000 etatów. To jest coś.
Mhm. A jak wygląda współpraca między strefami? Na ile ona pozwala jeszcze zintensyfikować rozmowy z potencjalnymi inwestorami, na przykład proponując im jakieś możliwości w tej strefie i w strefie, powiedzmy, ościennej, w strefie kolejnej, bliskiej?
No, nie zdarzyło się tak nigdy, że gdyby klient, pojawiając się u nas, oczekiwał jakichś cech, których nie posiadamy, żebyśmy ich wysłali na Słowację lub do Czech. Zawsze ze wzajemnością robimy to z koleżankami, kolegami z innych stref. Wbrew pozorom my ze sobą konkurujemy, ale jednak przede wszystkim ze sobą współpracujemy i organizacja, która nazywa się Konferencja Specjalnych Stref Ekonomicznych, których mam zaszczyt kierować od kilkunastu lat, jest organizacją, która dba o dobre praktyki, dba o to, żebyśmy nie stawiali interesu partykularnego jakiegoś jednego miejsca nad interes gospodarki kraju.